Witamy bardzo serdecznie w kuchni LOVI. Szefowa kuchni, no może być tylko jedna, matka domu, <laughs> matka głowa rodziny, jeżeli chodzi na pewno o kuchnię, Kacha Błażejewska-Stuhr. No i dietetyk, czyli wie, o czym będzie za chwileczkę mówić i też pięknie i smacznie gotować, bo to tutaj już czujemy. Kacha, ale zanim o tym właśnie, co dzisiaj nam zaserwujesz, ty tak pięknie o sobie mówisz, że jesteś, no jesteś dietetykiem, więc jesteś profesjonalistą, który jest właściwie praktykiem, bo karmi swoją rodzinę i że ty przez to karmienie pokazujesz tak naprawdę swoją miłość i troskę wobec nich.
Tak.
To się idealnie wpisuje w hasło i w motyw przewodni, czyli w to karmienie miłością, hasło marki LOVI. Czy to jest taka twoja wewnętrzna potrzeba, jakiś taki imperatyw, czy ty może to wyniosłaś z domu?
Myślę, że wyniosłam z domu i myślę, że nie tylko ja, jednak każda chyba babcia chcąca pokazać wnukom, że za nimi tęskniła, piekła ciasto i przygotowywała trzydaniowy obiad i, i z tym mi się kojarzy miłość. I też jesteśmy, przynajmniej ja wyrosłam w domu, w którym rzadko mówiło się o miłości i o uczuciach, a jednak nie mieliśmy żadnej wątpliwości, że rodzice nas kochają.
To może właśnie przez gotowanie to okazywano.
Tylko właśnie, dokładnie tak, że, że tata rano wstawał i robił nam kanapki do szkoły, nawet jak już y, chodziłam do liceum, y, a mama przygotowuje do dziś na nasz przyjazd y, do domu dania, które lubimy. Więc mi się wydaje, że, że to karmienie i w ten sposób pokazywanie miłości jest z jednej strony o wiele łatwiejsze, bo nie jest łatwo powiedzieć bliskim, przynajmniej czasami, że, że ich kochamy, a jednak możemy ich nakarmić, a z drugiej strony już właśnie jako dietetyk uważam, że jeżeli kogoś kocham i mi na tym kimś zależy, to dając mu najzdrowsze, najbardziej wartościowe posiłki, daję mu najlepsze, co mogę mu zaoferować, dlatego właśnie staram się karmić z miłością.
Mhm. Tak, no to nabiera ten, to hasło teraz absolutnie nowego znaczenia i ma nowy wymiar. A co ty dzisiaj przygotowałaś? Czym będziesz nas karmiła? Poza miłością.
<laughs> Dziś śniadanie takie bardzo dziecięce i letnio-wiosenne. Jaglanka w trzech wersjach. Jaglanka ugotowana na napoju roślinnym z rodzynkami, bo w ten sposób posłodziłam ją. I zmiksowana z czerwonymi owocami, czyli z malinkami i z truskawkami. A tutaj wersja bardziej fioletowa z borówkami.
Ciemna. To ja, jeżeli pozwolisz, to nałożę.
Tak, także można, oczywiście wszystko, gdybyśmy razem zmiksowały, to również będzie bardzo smaczne, ale myślę, że dzieci warto też karmić oczami i pokazywać im, że, że jedzenie jest, może być ładne i przyjemne.
Żeby było ładnie na talerzu. Pięknie to wygląda, na pewno jest też niezwykle smaczne, super dla dzieci. I teraz pytanie dla dzieci, w jakim wieku? No wszyscy mówią właśnie, trzeba jeść jaglankę.
Mhm.
Od kiedy i dlaczego naprawdę warto, żeby dzieciaki tą jaglankę jadły?
Myślę, że spokojnie już dziecko około dziewiątego miesiąca może takie śniadanko zjeść, to może być również podwieczorek. E, Oczywiście możemy ten napój roślinny zamienić na mleko krowie albo y, można przygotować na mleku modyfikowanym w tą kaszę, żeby była taka bogatsza i pełniejsza. Więc myślę, że spokojnie już ten właśnie ósmy, dziewiąty miesiąc, w zależności od tego, jak wprowadzamy dzieciom owoce, prawda?
Po kolei produkty. Mówisz, że można zamienić napój roślinny na mleko, mleko modyfikowane, a czy na mleko mamy?
Mhm. Można, zdecydowanie będzie to wersja najbardziej wartościowa i, i najzdrowsza. Przy czym gotowałabym wtedy kaszę z niewielką ilością wody i to mleko już dodała później, tak, do miksowania, żeby rozrzedzić i wzbogacić odżywczo, a żeby nie tracić wartości poprzez podgrzewanie.
Okej. Na przykład do miksowania. A propos właśnie wartości odżywczych, co ma w sobie jaglanka? Dlaczego jest tak ważna i potrzebna?
Po pierwsze jest to źródło węglowodanów złożonych, czyli że odżywiamy nasz i dziecięcy mózg, mięśnie i, i dzięki temu dziecko dostaje stały poziom energii i może go utrzymać przez dłuższy czas, bo jak zjemy coś słodkiego, no to ten poziom cukru się szybko podniesie, ale potem gwałtownie spadnie, więc kasze są tu świetnym źródłem węglowodanów. No ale oprócz tego kasze, między innymi jaglana, mają bardzo dużo witamin i mikroelementów, które są niezwykle ważne, bo dzieci mają maleńkie żołądeczki i musimy o tym pamiętać, że jednak one nie zjedzą takiej porcji solidnej, więc to jedzenie powinno być takie bardzo skondensowane odżywczo, że dużo witamin i mikroelementów w niewielkiej ilości.
Mhm. Czyli mała porcja, ale bomba wartości różnych.
Tak, dokładnie tak. Więc kasza jaglana jest taką bombą.
Rozszerzanie diety naszego dziecka to zawsze jest trudny <laughs> temat, ponieważ trochę metodą prób i błędów musimy sprawdzić, co nasze dziecko lubi, co niekoniecznie. Przyzwyczajone do mleka, zaczynamy wprowadzać pokarmy stałe. Butelka, no to jest coś, co dzieciaki kochają najbardziej. Czy masz na to jakiś pomysł, żeby właśnie też ta butelka dalej jednak wspomagała nas w tym rozszerzaniu diety, że może coś gęstszego mhm. też właśnie przez butelkę podać?
Jasne, można. Można, tak jak dodawałyśmy mleko do kaszy, miksując ją, można dodać tego mleka więcej i ona będzie bardziej płynna. To jest też dobry sposób dla dzieci, które właśnie lubią butelkę, żeby poznały jakiś inny smak, przyzwyczaiły się do smaku kaszki, którą potem trochę gęstszą podamy już łyżeczką.
Mhm.
Ale warto wtedy oczywiście skorzystać ze specjalnego smoczka do butelki przeznaczonego do gęstszych produktów i do kaszek.
Mhm. Czyli nie żegnamy się z smoczkiem, nie żegnamy się z butelką, a witamy się z przepysznym śniadaniem. Bardzo Ci serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.